Dzień dobry. COVID w jednostce wojskowej w Powidzu. COVID w reprezentacji Polski. COVID w rządzie. COVID u znajomych. COVID na ulicy. COVID wszędzie. Dzieje się to, co przewidywaliśmy już w lecie. Nadszedł październik i nadszedł nowy okres przeziębień, grypy, chorób sezonowych i nowe statystyki. Dziś, siódmego października, kiedy nagrywam ten komentarz, mamy już ponad trzy tysiące zarażonych dziennie. Nowy rekord. I nowy rekord zgonów. siedemdziesiąt pięć zgonów. Wczoraj było pięćdziesiąt pięć. Słuchając tych wiadomości, każdy z nas czuje się zaniepokojony, łapie się za płuca, <coughs> odkasłuje i zaczyna czuć się chory. Zaczyna mieć objawy. Jak ma objawy, to chce się zgłosić gdzieś. I teraz zaczyna się dopiero kołomyja. Spróbujcie Państwo zgłosić się na testy COVID dziewiętnaście. Odeślą Was od jednego do drugiego, do trzeciego szpitala, od Annasza do Kajfasza i w kółko. I nikt za to nie ponosi odpowiedzialności. Co więcej, panie zamaskowane maseczkami chirurgicznymi zza grubych tafli pleksy wrzeszczą na nas. Są nieprzyjemne. Jeżeli COVID komukolwiek sprzyja, to sprzyja środowisku medycznemu. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze leczą zdalnie, a więc nie muszą się wysilać. Mogą posadzić babcię, sąsiadkę z książką i udzielać porad. Po drugie, nie zarażą się na pewno. A przecież zdając na medycynę i podejmując trud bycia medykiem, składając przysięgę Hipokratesa, no godzili się z tym, że jednak będą stykać się z chorymi, prawda? Ale wchodzimy w epokę, w której medycy nie mogą stykać się z chorymi, bo mogą zostać zarażeni. Ale już nie zarażają się w prywatnych praktykach. Tam, podwajając tylko stawki, obsługują dziesiątki pacjentów. Nie każdego jednak stać na prywatną służbę zdrowia, bo konstytucyjnie ciągle jeszcze w Polsce panuje mit bezpłatnej służby zdrowia. Ta bezpłatna służba zdrowia jest taka, że trzeba mieć zdrowie, żeby chorować. Po co ta długa tyrada? Po to, żeby obudzić w państwu to, co już w państwu tkwi. Zdrowy rozsądek. Dzieje się coś, o czym jeszcze niewiele wiemy. Dzieje się rzeczywistość Pandemiczna. Teraz kilka słów o pandemii, które przyszły mi do głowy i które sobie nawet spisałem, ponieważ bardzo mnie niepokoi to, że już nie będziemy żyli w świecie, w jakim żyliśmy przed marcem dwa tysiące dwudziestego roku. To już jest pewne. W takim świecie żyć nie będziemy. Następuje gwałtowna przebudowa świata. SARS-CoV dwa istnieje i jest bardzo niebezpieczny. Powoduje bardzo niebezpieczną chorobę COVID dziewiętnaście. Skutki tej choroby nie są nam znane. Dopiero po roku będziemy widzieć następstwa zdrowotne u osób, które przebyły już tą chorobę. Ta choroba oczywiście istnieje. My musimy się nauczyć istnieć razem z nią albo dać się zapędzić do klatek histerii i strachu. Histeria i strach zabije dużo więcej osób niż COVID dziewiętnaście. To jest pewne, bo już dziś zabija dużo więcej osób. Na początek chciałbym zapytać, gdzie są zwłoki tak masowo wywożone z Bergamo, kiedy po raz pierwszy uderzono w nas straszliwymi informacjami? Gdzie są trupy ze stadionu w, w Madrycie? Gdzie? Tam cały stadion trupami usłany. Gdzie to teraz jest? Gdzie to wszystko się podziało? Jakie są konsekwencje kłamstw medialnych i tych obrazów, którymi nas zastraszono? Od jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy Światowa Organizacja Zdrowia ogłosiła światową pandemię, weszliśmy w zupełnie nową epokę, weszliśmy w zupełnie nowy świat. Początkowo nie chcieliśmy tego widzieć, ale dziś, w październiku dwa tysiące dwudziestego roku, musimy już to zauważać. I kilka uwag chciałem Państwu przekazać, uwag, które dyskutuję z moimi czytelnikami w moim gronie i staram się zbierać, ponieważ one muszą zostać wypowiedziane publicznie i głośno. Jak powiedziałem, wirus istnieje, choroba istnieje, ale obok tego dzieje się dużo więcej. Dzieje się to, że najbogatsi ludzie na świecie postanowili po-, pozbyć się plebsu, pozbyć się wpływu plebsu na władzę, która w ten sposób może być nieobliczalna dla nich. Dziś następuje krach i zmierzch demokracji. Po epoce, tak jak już mówiłem na wstępie, po epoce rewolucji pary, kiedy nastąpiło uprzemysłowienie. Potem po epoce elektryczności, kiedy, y, uprzemysłowienie nabrało natychmiastowego przyspieszenia. Potem po epoce komputerów, kiedy weszliśmy w epokę cyfrową, teraz następuje epoka globalnej kontroli. Ale kto będzie kontrolował? Nas, czyli plebs, będzie kontrolować wąska grupa ludzi, których na to stać, którzy będą mieli narzędzia, którzy są poza jakąkolwiek demokratyczną kontrolą.
To się już dzieje, to nie jest spiskowa teoria, tylko to są fakty. W dziewiętnastym roku kilkudziesięciu szefów największych korporacji światowych złożyło dymisję. Dlaczego? Zaszły ogromne zmiany w sektorze bankowym, w sektorze finansowym. Dziś wielkie finanse są już poza kontrolą legalnie wybranych w sposób demokratyczny rządów. Tak zwany lobbying zdominował dziś proces władzy. A czwarta władza, czyli media, stała się pierwszą władzą. Wszystkie te media, i społecznościowe, i tradycyjne, powoli skupiane są w jednym ręku, w ręku tych, którzy posiadają największe fortuny. Dziś na przykład Jeff Bezos, który tak apelował o zbiórkę publiczną od nas środków dla pracowników Amazona, powiększył swój majątek ze stu trzydziestu miliardów do dwustu miliardów w dobie pandemii. Podobnie powiększył swój majątek Bill Gates. A to są tylko ci widoczni. Richard Branson, który posiada własną wyspę na brytyjskich Wyspach Dziewiczych, także pomimo tego, że ma linie lotnicze Virgin, które tracą, także powiększył swój majątek. Ci ludzie są poza jakąkolwiek demokratyczną kontrolą, co pokazała sprawa Jeffrey'a Epsteina i księcia Andrew, który teraz jest ścigany za różne przestępstwa, nie może być znaleziony nawet. Epstein nie żyje, bo by mógł zacząć dużo mówić. Ghislaine Maxwell, aresztowana, nic nie mówi. Najbliższa współpracowniczka Epsteina. To jest świat, który powoli zdominował demokrację. I teraz, żeby całkowicie zlikwidować demokrację, trzeba zniszczyć klasę średnią, czyli burżuazję, mieszczaństwo, drobnych przedsiębiorców. Bo to oni są solą procesu demokratycznego, to są wolni ludzie, których stać na to, żeby mieć własne poglądy i głosować według tych poglądów. Tych ludzi chce się zniszczyć. Na całym świecie następuje uderzenie w klasę średnią. W Polsce jest to szczególnie widoczne, bo tutaj bardzo łatwo jest zniszczyć bardzo słabą klasę średnią. Oczywiście nie będzie już wojen kinetycznych, w których stosowany jest tradycyjny sprzęt wojskowy. Takie wojny będą regionalnie, tam gdzie się załatwia interesy, tak jak Azerbejdżan, Armenia, Syria, Libia. Tam będą się, będzie się załatwiało interesy w sposób kontrolowany i bezpieczny dla sprawców tych wojen. Globalnie nie będzie takiej wojny. Zachodowi, a szczególnie tym kręgom oświeconym Zachodu, nie udał się eksperyment chiński. Chciano z Chin uczynić maszynkę do zbiorowego bogacenia się i tak już bogatych ludzi, nie uwzględniając faktu, że Chińczycy, zdobywszy technologię i pieniądze, zaczną upowszechniać swoją totalitarną ideologię na cały świat.
I to wymknęło się spod kontroli kapitalistów, tych, o których mówię. I w tej chwili trwa taki wyścig zbrojeń pomiędzy Chinami, które chcą nas całkowicie stotalitaryzować w różny sposób, a z wielką finansjerą, która ma już w rękach całą światową lewicę, media, skupuje różne firmy tak, żeby mieć kontrolę nad internetem, ale jeszcze nie może skontrolować Chińczyków, a więc są dwa bieguny dzisiejszego świata. Ten chiński biegun jest rezultatem nieudanego eksperymentu sprzed trzydziestu pięciu do czterdziestu lat. Na jakiej podstawie podjęto decyzję o lockdown i nowej rzeczywistości? Pytania kierowane do rządu, a możemy kierować takie pytania do rządu polskiego. Profesor Ryszard Rutkowski z Białegostoku od kilku miesięcy kieruje takie oficjalne pytania do Ministerstwa Zdrowia. Nic. Rzecznik Ministerstwa Zdrowia, który jest politologiem z wykształcenia, poucza pana profesora medycyny Ryszarda Rutkowskiego publicznie w programie telewizyjnym i wszyscy biorą to za dobrą monetę. Pan Niedzielski nie potrafi odpowiedzieć na najprostsze pytania, bo to nie oni podejmują decyzje. Stąd też nie potrafią tego wytłumaczyć. Dziś zmierzamy według oficjalnych informacji do tego, że Polska będzie niemal europejskim rekordzistą w dziedzinie zgonów i zakażeń COVID. To jak to? Tak było dobrze, a tak jest źle? Dlaczego? Minęło lato, kiedy ludzie się ze sobą kontaktowali, kiedy pół Polski siedziało nad morzem i takiej fali za- zarażeń nie było, a teraz jest. Dlaczego tak jest? Znowu chcą nas zamknąć w domach? Znowu poddać drakońskim represjom, nad którymi nikt nie ma kontroli. Brak kontroli nad tymi procedurami to jest najbardziej dojmujące wrażenie, jakie dzisiaj możemy widzieć. Brak kontroli obiektywnej. Gdzie się podzieli dziennikarze? Naraz nie ma dziennikarzy, nie ma ludzi, którzy sprawdzaliby to, co władza podaje, którzy własnymi ścieżkami docieraliby do prawdy o COVID dziewiętnaście. Dlaczego nie ma? Ponieważ media są już w rękach tych, którzy są zainteresowani nakręcaniem zbiorowej histerii, nakręcaniem panowania nad nami poza demokratycznymi procedurami. Tak właśnie kończy się demokracja. Wejdzie teraz już automatyzacja i sztuczna inteligencja. Pewne zawody okazuje się, że będą niepotrzebne. Na przykład nauczyciele akademiccy staną się niepotrzebni. Tak, yy, ludzie zostaną przyzwyczajeni do zdalnej edukacji, że będą to mogły wykonywać maszyny. Medycy w tym yy, kształcie, w którym ten zawód istniał, także staną się niepotrzebni. Zdalne porady, yy, pewne algorytmy postępowania Nie przewidują istnienia medyków, a szczególnie medyków z prawdziwego zdarzenia. Dziś lepiej szukać porady u weterynarza niż u lekarza. Po pierwsze, szybciej do niego dotrzemy, a po drugie, udzieli nam bardziej kompetentnej porady niż oszołomiony nowymi informacjami niedouczony lekarz. Smutne, ale prawdziwe. Spada przydatność coraz to różnych zawodów i to widzimy na naszych oczach. Wszystko to się dzieje. Zdalna nauka, robotyka medyczna, diagnostyka na odległość, upadek tradycyjnego nauczania, finansjera, która kontroluje lewicę i N G Osy, czyli organizacje pożytku publicznego. Powstaje świat milionerów, którzy wymknęli się spod kontroli. Pewne daty będą dla naszego, naszej historii bardzo znamienne. I tak na przykład data odpalenia wojny domowej w Stanach Zjednoczonych. Bez rozbicia Stanów Zjednoczonych i w części Europy Zachodniej, bo Europa Zachodnia już jest rozbita, ale w części Europy Zachodniej ten nowy plan się nie powiedzie. Ta nowa rzeczywistość po, ponowoczesna, jak to mówią relatywiści, już nie, nie będzie w stanie być zaaplikowana. W to wszystko wpisuje się niestety nowa encyklika papieża Franciszka. Encyklika Fratelli Tutti, czyli bracia wszyscy. Encyklika napojona treścią na pozór piękną, wzniosłą, ale w rezultacie bardzo pustą. Dość powiedzieć, że doradcą ekonomicznym przy pisaniu tej encykliki papieża Franciszka jest znany nam Jeffrey Sachs z grupy Toronto Boys. Ten sam Sachs, który do, doradzał towarzyszowi Balcerowiczowi w rozpoczęciu e, przestępczej prywatyzacji w Polsce. Teraz Jeffrey Sachs jest doradcą papieża przy pisaniu encykliki, a więc cały zasób myśli ekonomicznych papieża zawartych w tej encyklice jest właściwie pustosłowny. Bo co to znaczy, że trzeba wspierać przedsiębiorczość na przykład, bronić miejsc pracy? To tak jakby powiedzieć, że trzeba oddychać i jeść. Tu papież odkrywczo to zauważa. Ale jednocześnie, co ciekawe jest, papież mówi o, o tym, że wojny są tylko niesprawiedliwe. I tym samym podważa na przykład polski dorobek myśli prawniczej. Mam tu na myśli Pawła Włodkowica, który wprowadził w czasie wojen Rzeczpospolitej z Krzyżakami, wprowadził pojęcie wojny sprawiedliwej. I papiestwo wtedy zaakceptowało podział na wojny sprawiedliwe i niesprawiedliwe. Dziś papież Franciszek mówi, że wojny są niesprawiedliwe, tylko niesprawiedliwe.
To znaczy nie ma już różnicy między agresorem i tym, który się broni. To takie pierwsze myśli, które można z tej encykliki wywieść, ale przez siedemnaście pierwszych stron encykliki ani razu nie pada imię Jezus Chrystus. Może jestem przewrażliwiony, a może to jest znamienne. Dlaczego wplatam encyklikę papieża Franciszka w opowiadanie, w takim mini esej o nowych czasach? Bo to znakomicie się łączy. Papież Franciszek też zauważa, że żyjemy już w innych czasach, żyjemy w nowych czasach. Tylko wnioski, jakie z tego wyprowadza, budzą, przynajmniej w mojej świadomości, pewną dyskusję. I z tą dyskusją dzielę się z Państwem, nie wypowiadając posłuszeństwa papieżowi, a jedynie dając wyraz swoim wątpliwościom, które być może zostaną rozwiane przez następne encykliki, które są zresztą planowane, bo już Watykan zapowiedział, że następna encyklika, także inspirowana ponoć myślą świętego Franciszka, będzie jeszcze w tym roku. Ale dziś, czego papież nie zauważa, co pięć minut ginie chrześcijanin za wyznawanie Jezusa Chrystusa. Chciałbym, żeby papież, głowa naszego Kościoła, chociaż jedną encyklikę poświęcił prześladowaniu chrześcijan. Chrześcijaństwo jest najbardziej prześladowaną religią na świecie. Ja wiem, że natura jest bardzo ważna, że ekologia jest niezwykle ważna, że, że neomarksistowskie rozważania na temat gospodarki także są niezwykle istotne, ale może trzeba by się zająć chrześcijaństwem jako takim. In statu nascendi. To są pytania, odpowiedzi nie sądzę, by nadeszły. Ale chciałbym zauważyć, także w, tej, w tym rozważaniu na temat pandemii, świata postpandemicznego, świata popandemicznego, który być może kiedyś nastąpi. Być może przeżyjemy, żeby go zobaczyć, a może nasze dzieci dopiero. Że nigdy już świat nie będzie taki, jak był do lutego dwa tysiące dwudziestego roku. Nigdy. Z tego zdajmy sobie już sprawę. I żyjemy w nowym świecie, globalnej kontroli, w nowej epoce. Ci, którzy posiadają środki, zyskali narzędzia globalnej kontroli, których dotychczas w takiej skali nie posiadali. I co jest dziś realizowane, moim zdaniem, subiektywnie? Trwa rewolucja w imię grzechów głównych. W imię pychy, nieczystości, rozwiązłości, chciwości, zazdrości, gniewu, lenistwa i nieumiarkowania. To wszystko są cnoty nowej epoki. Czy to nie daje nam nic do myślenia?
Prawdy wiary, cnoty, takie jak wiara, nadzieja i miłość, dziś zostały zastąpione przez zwątpienie, beznadzieję i nienawiść. Zwątpienie, beznadzieja i nienawiść. Zwątpienie, że kiedykolwiek wyjdziemy z pandemii, beznadzieja, że cokolwiek może zmienić się na lepsze, bo wszystko idzie ku gorszemu. O tym przekonują nas media, autorytety, literatura i wreszcie nienawiść, podział. Czarni nienawidzą białych. Niekatolicy nienawidzą katolików. Dzieci mają nienawidzić rodziców. Kobiety mężczyzn. Miłujący inaczej tych, którzy miłują normalnie. Świat ma się zmieniać, depopulować. Ma być mniej ludzi, ponieważ zbyt wiele istnień ludzkich pochłania zbyt wiele zasobów planety. To jest konstatacja, do której przygotowywali się wielcy tego świata już od dawna. W odróżnieniu od rządów, które były nieprzygotowane, to e, ludzie wpływowi, którzy spotykają się na różnych szczytach, począwszy od Davos przez Bilderberg, oni od dawna pracowali nad agendą tego, co się stanie, gdy dojdzie do zbiorowej zarazy. Jest taki film, który Państwo znacie, z Robertem De Niro i Dustinem Hoffmanem, Walk the Dog, który w Polsce był tłumaczony jako Fakty i akty. I tam jest takie zdanie. Jak Państwo pamiętacie, film dotyczy fałszywej wojny wywołanej medialnie dla pewnych interesów przez producenta telewizyjnego. I w pewnym momencie do producenta telewizyjnego przychodzi jego współpracownik i mówi: trzeba to skończyć, bo prezydent właśnie odwołał wojnę, której nie było. A producent mówi: a czy prezydent jest producentem tej wojny? To jest zastanawiające. Media stały się najpotężniejszą siłą. Bez niej pandemiczna rewolucja, jaką teraz mamy w naszym świecie, nie miałaby racji bytu. Głównym wrogiem stałeś się ty, mój słuchaczu. Biały, heteroseksualny mężczyzna, katolik. Biała, heteroseksualna kobieta, katoliczka. Biały, heteroseksualny mąż. Biała, heteroseksualna żona. Biały, heteroseksualny ojciec. Biała, heteroseksualna matka katoliczka. To są główni wrogowie rewolucji pandemicznej, która w tej chwili trwa. Trzeba ją wreszcie zobaczyć.
Ja wiem, że to, co teraz Państwu mówię, jest wysoce subiektywne i wiem, że wiele osób pomyśli, że przystąpiłem do jakiejś sekty nawiedzonych, że będę teraz rozdzielał włos na czworo, nosić maseczkę, nie nosić. Nie, nic podobnego. Dzielę się z Państwem refleksją na temat tego, co się dzieje, bo już czas najwyższy. Mamy październik dwa tysiące dwudziestego roku. Kolejny miesiąc, w którym jesteśmy gnieceni przez administracyjne rygory dotyczące pandemii. Kiedy nic pewnego o pandemii nie wiemy. Bo proszę Państwa, czy ktoś opublikował oficjalne badania? Tyle miesięcy minęło. Statystyki dotyczące pandemii, prawdziwe, sprawdzone. Czy Lancet brytyjski, który już się skompromitował, o czym Państwu mówiłem wielokrotnie, czy on nawet opublikował badania na temat choroby COVID dziewiętnaście? Czy opublikowano statystyczne zestawienia? Przecież materiału badawczego jest już mnóstwo. Na jakiej podstawie rządy kolejnych państw podejmują decyzje, które są znamienne dla losu milionów ludzi? Na jakiej podstawie podejmują te decyzje? O lockdownie, o ograniczeniach, o wpisywaniach, tak jak u nas pewnych powiatów, na czerwone listy albo żółte listy. Wszystko zostało zamrożone. Gospodarki światowe zostały rozbite. Trwa w tej chwili masowy proces drukowania pustego pieniądza. To są fakty. Jak to się skończy? Co się stanie z naszymi pieniędzmi, które zgromadziliśmy w formie oszczędności? Czy ktoś potrafi odpowiedzieć na te wszystkie pytania? Politycy zajmują nas daremnym teatrem głupich wypowiedzi i gestów i my za tym biegamy jak króliczki za marchewką. Ale nikt z tych polityków nie potrafi odpowiedzieć na pytania, o których teraz ja mówię. Czy to są pytania człowieka, który zwariował? Czy też to są pytania człowieka, który rozpaczliwie pragnie sensu w tym, co się dzieje? dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego roku to będzie data, która wejdzie do annałów świata jako początek wojny domowej w Stanach Zjednoczonych, a tak naprawdę początek kinetycznej, ostrej wojny domowej w całym świecie zachodnim. Wtedy to zginął, umarł narkoman, przestępca, damski bokser George Floyd w czasie nieszczęśliwej interwencji policji. Jak potem się okazało, umarł, bo był tak naćpany, że i tak by nie przeżył. No ale spadło na policję. Ta data symboliczna, dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego roku, to początek wojny domowej w Stanach Zjednoczonych.
Powstanie Black Lives Matter, natychmiastowe wystąpienie grup Antify. Wszystkie te grupy znakomicie zorganizowane, przygotowane do działania, przeszkoleni zadymiarze, przeszkoleni bojówkarze uliczni. Tupamaros w wersji dwudziestego pierwszego wieku. To, czym się fascynowało pokolenie sześćdziesiątego ósmego, ale nie potrafiło przeprowadzić, podręcznik wojny miejskiej, guerilli i te wszystkie rzeczy z Tupamaros na czele, zostało zastosowane na zimno, z precyzją i logistyką po dwudziestego piątego maja dwa tysiące dwudziestego roku. Zorganizowane grupy przystąpiły do plądrowania sklepów, do napadów na białą ludność, do zastraszania. To nie są przypadki. To są zorganizowane grupy. I te zorganizowane grupy uderzą jeszcze mocniej, jeżeli Donald Trump trzeciego listopada wygra wybory. Jakie zatem jest wyjście z tego? Czy jest światło w tym tunelu? Donald Trump to zrozumiał. Pamiętacie Państwo, w momencie, gdy został oblężony Kapitol w Waszyngtonie, byłem tam, tam jest dużo miejsca do tego, żeby trwały manifestacje i zawsze tam są jakieś manifestacje, ale tym razem tych ludzi było bardzo dużo. Donald Trump wyszedł z Pismem Świętym. To był bardzo ważny gest. Gest rozpoczęcia obrony. Odwołanie się do tradycyjnych wartości, które teraz są niszczone, symbolicznie ukazane jako powołanie się na Pismo Święte, jest pokazaniem, że jeszcze możemy walczyć. I furda z tym, że Donald Trump ma za sobą życie, jakie ma, że koniunkturalnie w tej chwili odwołuje się do katolików, do chrześcijan, do wospów. Dziś to jest nasza strona. Musimy zacząć walczyć. Musimy zacząć stawać obok siebie ramię w ramię, udzielać sobie wsparcia. Jeżeli nie wrócimy do wartości, jeżeli nie wrócimy do platformy naszej cywilizacji, jaką jest Pismo Święte i Ewangelia, zginiemy wcale nie w sposób gwałtowny. Będziemy znikać jako formacja, która się nie sprawdziła, przeżyła w tym współczesnym Rzymie. W czasie, kiedy Donald Trump pokazał się z Pismem Świętym i mówił o dziedzictwie Jana Pawła drugiego, Melinda Gates, żona Billa Gatesa, szefowa fundacji Billa i Melindy Gates, występowała z odwróconym krzyżem na piersiach. I powiecie Państwo, zwariowałem. Ale sami sprawdźcie te obrazy. Mamy dziś starcie odwróconego krzyża i Pisma Świętego. Bez komentarza.